Cześć, witajcie na kanale Matki Małolatka. W pierwszej kolejności z okazji świąt wielkanocnych chcielibyśmy życzyć Wam smacznego jajka, mokrego śmigusa dyngusa, zdrówka przede wszystkim, a fanom karawaningu szerokości w trasie i otwartych kempingów. My jesteśmy w Jaworzu, w takiej małej miejscowości koło Bielska-Białej i chcielibyśmy Wam pokazać w skrócie tutejszy park zdrojowy, w którym znajdziecie trzy drewniane place zabaw, tężnię, fontannę solankową, amfiteatr, siłownię plenerową i mnóstwo zieleni oraz ścieżek do spacerowania. Zobaczcie, co udało nam się nagrać. Nadal jesteśmy w Jaworzu i teraz wspieram, wspinamy się na wzgórze Goruszka. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Dotarliśmy na wzgórze Goruszka, zobaczcie. Tu jest glorietta wybudowana podobno na cześć króla Sobieskiego. Są ławeczki, można sobie tutaj zrobić przerwę na taki mini piknik. Oprócz Parku Zdrojowego chcielibyśmy Wam pokazać y, urywki, które nagraliśmy na spacerze do zapory w Wapienicy. Ta zapora znajduje się około trzy minuty jazdy samochodem stąd i też jest to fajne, fajne miejsce, żeby spędzić sobie jeden dzień na łonie natury.
Do zapory jako tako nie dojedziecie samochodem. Możecie zostawić samochód przy ulicy Tartacznej na parkingu i stamtąd albo lewą, albo prawą stroną rzeczki spacerujecie tak długo, aż dojdziecie do zapory. Po drodze mijacie taki mały wodospad, stopień wodny, no i mnóstwo, mnóstwo zieleni. My na przykład spotkaliśmy żaby. Zobaczcie, jak to wyglądało. Zbaczając kawałeczek ze ścieżki, dojdziecie do wodospadu. Zobaczcie.
Nie pamiętam. Mamusiu, ja głosuję na ciebie.
Dobrze. I idziemy dalej na zaporę. Dotarliśmy do zapory. I zobaczcie teraz widoki. Kuba, idź do taty. No bo idź.
To dzisiaj ta, tyle w naszym filmie. Jak wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, zas, zas, w górę i, zasryb, i, zas,
Zasubskrybujcie nasz kanał.
i zasubskrybujcie nasz kanał.
Do zobaczenia.
Jak go kochacie, to dajcie sto łapek w górę, a nie jedną.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa!
Trzymajcie się. Pa!